Siema i witamy naszych oglądaczy. Jesteśmy na Soboniu. Ania pnie się do góry. Poniżej Tomek jeden. Powyżej Tomek drugi. A my dochodzimy do takiego miejsca znanego każdemu, który tu był. Jedno z bardziej znanych miejsc dla znawców tematu. Kamyczek na Soboniu z pewnymi takimi znakami. A tutaj są te znaki. Interpretacja należy do każdego, co to ogląda. Ja nie będę nic mówił, nie będę interpretował, także tak to wygląda nasz kamyczek. Może ten kamyczek słynny na Soboniu z tymi znakami, widzisz. Tomek tam idzie, nagrywa coś.
No, coś tam nagrywa.
A, a my będziemy lecieć dalej. Tam do góry. To na razie tyle. Do następnego. Siemanko.